Fani nielimitowanego internetu i 5G? Mam coś dla Was. Magentowy operator udostępni ofertę abonamentową z internetem bez limitu prędkości i danych. Co ważne, dotyczy to każdego standardu sieci 5G, LTE i 3G. Posłuchajcie. Najnowsze taryfy abonamentowe pozwalają klientom korzystać z nielimitowanych rozmów, SMS-ów oraz MMS-ów, ale do tego, przyznajcie, zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Co jednak najważniejsze, dwie z nich, czyli M nielimitowana oraz L nielimitowana, umożliwiają korzystanie z sieci 5G bez limitu danych. W przypadku taryfy L nielimitowana klienci będą mogli skorzystać z maksymalnej dostępnej prędkości oferowanej przez sieć 5G w T-Mobile. Użytkownicy wariantu M nielimitowana z kolei otrzymają dostęp do sieci z maksymalną prędkością do 30 megabitów na sekundę, ale bez limitu danych. Czy 30 megabitów na sekundę to mało? Większość platform streamingowych sugeruje, że do płynnego oglądania materiałów HD potrzebujemy około 5 megabitów na sekundę stabilnego połączenia. Do wyświetlania materiałów w 4K wypadałoby mieć już 25 megabitów na sekundę. Wciąż jednak pozostajemy w granicach tańszej oferty. Klienci posiadający kilka usług u magentowego operatora będą mogli skorzystać z programu Korzyści dla domu, dzięki któremu koszty abonamentów są niższe o 20 zł miesięcznie. To z kolei sprawia, że posiadacze kilku numerów, internetu domowego lub innych usług w T-Mobile znacznie obniżą swoje rachunki. Dodatkowo abonenci będą mogli skorzystać z dostępu do usługi Rozrywka uwolniona.
Do oferty dodajemy uwolnioną rozrywkę nawet na 24 miesiące w prezencie, co pozwala nam na wybór ulubionego serwisu nawet co miesiąc.
W ramach usługi Rozrywka uwolniona użytkownicy będą mogli korzystać bez opłat z wybranych platform rozrywkowych oferujących treści w modelu subskrypcji. W ofercie znajdują się m.in. HBO Go, Tidal, Legimi oraz różne pakiety w Polsat Box Go. A to jeszcze nie wszystko.
Dla klientów, którzy wybiorą nowe taryfy nielimitowane MIL, przygotowaliśmy specjalne zestawy. W ramach takiego zestawu nie tylko otrzymujecie zniżkę na taryfę, ale także urządzenie w prezencie, na przykład drugi smartfon, bezprzewodowe słuchawki albo zestaw sportowy z wagą, słuchawkami i opaską.
Szczegóły? Bardzo proszę. Wybierając smartfon Samsung Galaxy A52s, klient otrzyma słuchawki Samsung Galaxy Buds 2 o wartości 649 zł. Z Samsungiem Galaxy S21 FE 5G z kolei w prezencie można otrzymać Samsunga Galaxy A12 o wartości 749 zł. A klienci, którzy zdecydują się na model Xiaomi 11 Lite 5G NE, otrzymają zestaw Smart Home Sport 2 o wartości prawie 500 zł. W jego skład wchodzą słuchawki, opaska sportowa oraz waga. Co ważne, a może najważniejsze, to fakt, że nowe taryfy abonamentowe w T-Mobile dostępne są zarówno dla nowych, jak i obecnych klientów. Oferta będzie dostępna od 20 stycznia 2022 roku.